Siemaneczko widzowie, dzisiaj jest odcinek z popularnej ostatnio gierki, czyli ten Friday Night Funkin. So, jak, jak źle wymawiam, to napiszcie, jak to się wymawia, bo ja bardzo nie wiem, jak to się wymawia. Gramy. Co? No i jak widzicie, to jest strona, jak chcecie pograć. O, tutaj jest napisane, to jest napisane nefgrowth kropka com. Tutaj musicie, nie piszecie, nie musicie pisać całej nazwy, tylko piszecie F. Tu jest. Gdzie? Nie no scam. Tu jest, tu jest, tu jest. Klikam. Widzicie, że to jest jakby taka jakby podróba, myślicie. Nie, to nie podróba, to jest oryginał. Zobaczcie, jak się zładuje. Ładuje się, ładuje, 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 ładuje. Zobaczcie, jak będziecie mega długo ładował. Czekajcie. Yy, tu odśwież. Więc lecimy ogólnie, to nie jest apka na tablety i telefony, więc jak chcecie to pograć, to na komputerze lub, lub, lub na tym. Kurczę, nie widać. O, tutaj na kompie, no tak. Na monitorze wiecie, o co mi chodzi. Ogólnie tak wam dobrze? Mogę ustawić tak jak dobrze. O, pięknie. Nie, chyba, czekajcie, ja zobaczę. Bo, czekajcie, odświeżam, patrzcie, odświeżam. Ładuje się, ładuje, ładuje, ładuje. Tak, tak, tak. Poczekajcie, odświeżę. A, odświeżę. Down, down, up. Poćwiczyłem. Dobra, już przyznam się właśnie, długo już to gram. Już dwa dni ogólnie. Dzień dnia to dwa. Widzicie, jak szybko poleciało? Widzicie to? O, tak będzie. Czekajcie, o tak, ja bym tak sobie. Większy, większy ekran. O tak, idealnie. Prawda, mordy? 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 Potwierdźcie to. Dobrze jest czy niedobrze. I ogólnie będziecie mieć, mieć jeszcze filmik jutro, jutro Ja gram też Friday Funkin, tylko że może to nagram nagrywając na komputerze, to będzie na innym komputerze się przelogowuję na inne konto. Się przegląda na inne konto, to da, choć nie mam dobre konto, będziecie mieć pracę. Potrzebujcie czego goście. Patrzcie, zobaczcie. Czarna pan. No, więc zaczynamy grę. Okej, dobra, nie będę wam przedłużyć tego i zatrzymam i za i będę już będzie wszystko jak. No już się załaduje. Więc czekajcie. No i wszystko się załadowało. Trochę to potrwało, no ale widzicie, zaczyna się gierka. Nawet oryginalna. No i widzicie, oryginał. Musicie wejść, to patrzcie, to to jest shop. O. To widzicie, no to więc musicie y, tak wejść i kliknąć i potem kliknąć Enter. No, zadziała. A jak będziecie cały czas klikać Enter, nie zadziała. Więc lecimy weekend siódmy, easy. Czekajcie, tylko trochę ściszę. O. Easy, lecimy. Na easy mi się łatwo gra. Lecimy. Będę nim nic mógł mówić. I